Woody, nasza podpora, dosłownie, po 6 godzinach na sali.
Prawie 7 Mhm.
Tak, ledwo stoimy, ale zrobiliśmy dzisiaj.
Podnoszenia.
Mhm.
Dwa. W tej samej choreografii pierwszej.
Mhm. Mhm.
Bardzo Ci dziękuję, że są dwa. <laughs> Ponieważ taniec jest bardzo szybki, więc bardzo brakowało tam podnoszeń, przepraszam.
Nie. O, Woody też już się przewraca. <laughs>
Spadł. <laughs>
Po pierwsze, to nie jest takie, wiesz, podnoszenie, podnoszenie, taka bardziej akrobacja, przerzut.
Ale jak masz głowę w dół, to coś tam się już dzieje, nie? I nogi do góry, to coś tam się jednak wydarza.
Coś tam się dzieje. No, teraz tylko trzeba to zatańczyć w trakcie choreografii, a nie, że sam.
Ale przepraszam bardzo, ja tego nie tańczę?
No, tańczymy samo podnoszenie, zaczynamy, robimy, kończymy. A teraz trzeba zatańczyć choreografię, w międzyczasie zrobić podnoszenie i potem znowu tańczyć.
No dobra.
A tam zostało tylko 10 dni.
Nie no, 11.